Ja lecę na outskirtsy.
Dawajcie. Dawajcie.
Ej, jakiś typ jest. A! Jakiś typ przed nami na tej skałce.
Ja kładę się.
To nie ty byłeś. Masz scav backpack?
Berkutę.
Gdzie dokładnie?
No właśnie, to nie.
Gdzie jest?
Tutaj przed nami. On zszedł na dół, tutaj o przed nami jest. On nie widział nas jakby co, nie widział. On tutaj był. Na tych skałkach. I zszedł na dół. O, dobra, tu jest obóz. To on na obóz szedł dosłownie.
To będzie na obozie.
Tak, będzie na obozie.
Podejdźmy tak, żeby był na drugim i go odjebiemy.
Nie wiem, wydaje mi się, że to szybciej on to zlutuje i tam pójdzie.
Mijamy? Omijamy? Nie podchodzimy?
Jest gdzieś na tym obozie w każdym bądź razie.
Nie podchodzimy? Omijamy?
Tutaj wydaje mi się, że mogą być miny, nie wiem, na tym piasku. Więc to nie jest dobry pomysł. O, widzę go, on nie żyje? On nie... A, zabiłem go! <laughs> On leżał tutaj.
Ta.
Ale on wygląda, jakby nie żył. Tutaj, o.
No położył się, kampił na nas.
Położył się, ale on nie widział nas, dosłownie.
No może mógł słyszeć, nie wiem.
Ej, dobra, czy tutaj są miny? Dobra, tu są miny. Okej, okej.
Jebać, jebać go. Niech se leży.
Dosłownie on na minach się położy, kurwa.
Ale on nie mógł być sam, on nie mógł być sam, nie?
Nie, mógł być, dosłownie ja go widziałem samego.
No i co z tego?
No i co ci mówi, że nie mógł być sam?
Może ktoś tam jeszcze może być. O!
No może być, ale niekoniecznie jest.
Drzewo.
Ale mi kurwa...
No ale ci kurwa.
Właśnie mi się wydawało, że to są miny. Ale on kurwa nie wlazł w minę, to jest najlepsze.
No bo on nie leżał przy jakby, no. Nie,
Ej, dobra, czekaj, ja go obiegnę, tak? I tędy wejdę. I może go złapię. A czekaj, tu też są miny chyba. A nie, tutaj chyba już nie ma. Dobra, tędy jak przejdę, to nie ma.
Ekstraktujmy może, co? Bo mamy 10 minut prawie.
No dobra, ale go zlutuję. Ale ja chcę go zlutować, no.
12!
no to zdążymy, zdążymy. Ledwo.
No jak kurwa zdążymy? Gdzie ty jesteś, Mariusz, w ogóle?
On na ekran biegł.
A jak minie czas, to co, umieracie od razu?
Te.
Chujowo.
No.
Powinna strefa się zmniejszać, Battle Royale.
Wiem, bo jakaś osoba chce innego skawika zlutować.
Dobra, ja go lutuję.
Się próbuję osłaniać.
Mogę strzelić do ciebie?
Nie, nie mogę.
To ja do skawa strzelę.
Proszę strzel! Proszę strzel.
Ej, to był Mariusz! <laughs> Ja zajebałem Mariusza!
On awczył? On awczył.
Ej, czemu wy jesteście tacy upierdoleni, kurwa, na mordę?
<laughs>
No bo się nie odezwałeś, kurwa!
Kurwa, powiedziałem ZW i ten...
Chłopie!
I się
Nie
Powiedziałeś...
zmutowałem.
strzelaj we mnie, no kurwa.
Nie było mnie przy kompie, bo odbierałem telefon.
No to skąd mieliśmy, kurwa, wiedzieć?
Ale to powiedz, co